Dobry wieczór Państwu, Alicja Popiel. Zapraszam na kronikę. Wprowadzenie opłat za drugi kierunek studiów i zakaz ich pobierania za egzaminy poprawkowe i dyplomowe. Zlikwidowanie stanowiska docenta. To tylko niektóre zmiany, jakie wprowadza nowa ustawa o szkolnictwie wyższym, podpisana dziś przez prezydenta. Co o zmianach myślą studenci i naukowcy? Pytała Lidia Ostulska.
Ciągły pośpiech jest wpisany w życie studentów. Z jednych zajęć pędzą na drugie, bo studiowanie na dwóch kierunkach stało się normą. W przyszłym roku akademickim może się to zmienić, bo według nowej ustawy studia dzienne na drugim kierunku będą płatne.
Przyczyną tego ochoczego przedłużania okresu studiowania w wydaniu młodego pokolenia jest sytuacja na rynku pracy. No, po prostu czasami wybór pozostania na uczelni, studiowania kolejnego kierunku to jest uniknięcie losu bezrobotnego absolwenta wyższej uczelni.
Studenci sceptycznie podchodzą do ustawy.
To jest ustawa, która ogranicza tak naprawdę dobry start studentom, którzy nie mają aż tylu pieniędzy, żeby pozwolić sobie na drugi kierunek studiów.
Tylko się mogą kształcić ludzie bogaci albo ci, którzy naprawdę są geniuszami.
Pracodawcy teraz, jak ktoś ma więcej dyplomów, no to wolą takiego kogoś, wiadomo, niż ktoś, kto ma tam mniej osiągnięć. No ale jak się studiuje, nie wiem, jakiś dobry kierunek, na który jest zapotrzebowanie, no to myślę, że znajdzie się jakoś pracę.
Problemy z pracą dotkną środowisko akademickie. Od nowego roku wykładowcy będą mogli pracować maksymalnie na dwóch etatach.
Tu jest wiele złych w tym przepisie postanowień. Po pierwsze, one godzą w wolność nauczania, w wolność wyboru pracy. One są sformułowane również w taki sposób, że właściwie rektor swoją dyskrecjonalną decyzją daje taką zgodę lub jej zakazuje. Nie ma na dobrą sprawę możliwości odwołania się.
I tu zdania są podzielone.
Jeżeli inwestuje się w osiągnięcie naukowe, ale również dydaktyczne, w opracowanie programu studiów, materiałów dydaktycznych, w laboratoria, w których rozwijają się ludzie, no to teraz ten profesor idący do innej uczelni, no, zabiera ten dorobek czy go zostawia. To są oczywiście problemy etyczne, ale gdzieś również problemy finansowe.
Nowa ustawa, zdaniem jej twórców, to krok ku modernizacji, z którą niebawem zmierzy się ponad 450 polskich uczelni. Lidia Ostulska, Kronika.
Uzależnienia? Porozmawiajmy o tym głośno. To kampania społeczna rozpoczęta dziś w Krakowie. Jak groźne są narkotyki i kiedy możemy mówić o uzależnieniu? Pytał specjalistów Łukasz Sobieszkoda.
Narkotyki. Problemem są nie od dziś. Jak jednak mówią ci, którzy z ich ofiarami mają do czynienia na co dzień, na pewno nie pomoże ich demonizowanie.
Narkotyki to są środki, to są rzeczy. Uzależniają się ludzie, a środki mogą do tego służyć, ale można się od różnych środków, różnych sytuacji, a nawet od innych ludzi się uzależniać, więc problem jest w ludziach, a nie w tym, że jakieś środki istnieją.
Zażywać nie zawsze znaczy być uzależnionym. Zwracał na to uwagę goszczący w Krakowie światowej sławy badacz wpływu narkotyków na ludzki organizm profesor Carl Hart.
Some people think it's easy to become addicted.
Większość ludzi myśli, że łatwo się uzależnić, ale to, że ktoś sięga po heroinę czy amfetaminę, nie znaczy, że jest uzależniony.
Some people think that everybody who used amphetamines or used heroin are addicted, when in fact that's not true.
To nieprawda, że one uzależniają od razu.
Ale wielu o tym nie wie, a z niewiedzy, jak podkreśla profesor Jerzy Vetulani, najkrótsza droga do narkofobii.
Ta sama matka, która jak przyjdzie syn pijany do domu, to tylko podstawi miednicę koło łóżka, prawda? Jak zobaczy, że ma jakieś zioła w kieszeni, to może zadzwonić na policję.
Bo zdaniem profesora problem narkotyków jest wyolbrzymiony. Jako przykład podaje statystyki śmiertelności. Co roku narkotyki zabijają około 300 osób, alkohol 15 tysięcy. Ale jak podkreślają specjaliści walczący z uzależnieniami, długotrwałe zażywanie narkotyków to samobójstwo.
Organizm poddany działaniu narkotyków jest tak wyniszczony, że nawet jeżeli człowiek w którymś momencie zdecyduje się na skończenie z tym, po prostu jakby jest skazany i tak z góry już na śmierć.
Warto, o czym dzisiaj przekonywali pracownicy Fundacji Warto Żyć, zdać sobie sprawę, że uzależnienie to choroba, której nie trzeba się wstydzić, tylko ją leczyć, a jeszcze lepiej zapobiegać. Łukasz Sobieszkoda, Kronika.
Dla jednych był najlepszym autorem piszącym o zagrożeniu komunizmem, dla innych zapiekłym w swych antysowieckich przekonaniach doktrynerem. Józef Mackiewicz całe powojenne życie spędził na emigracji i nawet w wolnej Polsce jego książki długo czekały na wznowienia. Od dziś w Krakowie odbywa się szereg poświęconych mu imprez i spotkań.
Autor m.in. Kontry, Drogi donikąd czy Zwycięstwa prowokacji. Jeden z nielicznych, którzy mieli możliwość wzięcia udziału w pierwszej ekshumacji polskich oficerów zamordowanych w Katyniu i pierwszy, który napisał książkę o tej zbrodni. Całym swym życiem, antykomunistyczną postawą budził skrajne emocje, a jego bezkompromisowa twórczość często przysparzała mu wrogów, również na emigracji.
Uważał, że jego w pewnym sensie misją życiową jest głoszenie prawdy o systemie komunistycznym, o tym, jak wielkim zagrożeniem jest dla ludzkości i właściwie wszystko, co wiemy o XX wieku, potwierdza te jego diagnozy, które mówiły, że bolszewizm był największym nieszczęściem XX wieku.
Dziś wykłady i spotkania cyklu Józef Mackiewicz, kontrrewolucjonista, antykomunista, pisarz, odbyły już się w Wyższej Szkole Filozoficznej i Pedagogicznej Ignatianum oraz Klubie Imbir, a cały cykl zakończy jutrzejszy panel dyskusyjny w Kolegium Witkowskiego o godzinie 14 i spotkanie w Jamie Michalika o 18.
Niewiele symboli jest tak pojemnych jak droga, zdaje się nam mówić poprzez swe rzeźby, rysunki i wideoarty Maciej Zychowicz. W Dolnej Galerii Krakowskiego Muzeum Sztuki i Techniki Japońskiej Manga artysta zaprasza nas w drogę, która jest dla niego tożsama z ludzkim losem, jego duchowym rozwojem i przemianą. Maciej Zychowicz przywołuje też swego mistrza Witolda Gombrowicza, który uważał, że człowiek kształtowany i determinowany przez Kościół międzyludzki nie może się wyzwolić z narzuconych mu form. Na specjalną uwagę zasługują rysunki. Pierwotnie szkice przyszłych rzeźb, które z czasem artysta usamodzielnił i uczynił autonomicznymi dziełami. Wystawa będzie czynna tylko przez 10 najbliższych dni, do 15 kwietnia. Żyj twórczo, zostań matemaniakiem. Krakowskich gimnazjalistów i licealistów zachęcają do tego pedagodzy z Finlandii i Polski. W krakowskiej Wyższej Szkole Europejskiej fińscy nauczyciele przedstawiali dziś m.in. założenia swego programu nauczania matematyki, informatyki i przedsiębiorczości, który wzbudza od dawna uznanie w całej Europie. W naszym kraju będzie realizowany w Małopolsce, na Podkarpaciu i Lubelskim. Fiński model nauczania przedmiotów, z którymi problemy ma większość uczniów, polega na przekonaniu ich, że zdobywanie wiedzy nie jest celem samym w sobie, może przynosić satysfakcję, a mechaniczne zakuwanie materiału nikomu nie jest potrzebne.
Sprawdźmy jeszcze, o czym napiszą jutro gazety. Gazeta Krakowska zamieszcza wywiad z kardynałem Stanisławem Dziwiszem, który mówi: Wawel to nie był mój pomysł. W przypadku katastrofy smoleńskiej nie ma mowy o męczeństwie. Spór o krzyż pod Pałacem Prezydenckim był gorszący, a PiS bynajmniej nie jest przedstawicielem Kościoła w polskim Sejmie. To słowa kardynała Stanisława Dziwisza, który mówi też, że pochówek pary prezydenckiej na Wawelu to nie był jego pomysł. Szczegóły w jutrzejszej gazecie. Dziennik Polski pyta o koniec uczelni prywatnych. To w związku z nowelizacją ustawy o szkolnictwie wyższym, o której mówiliśmy na początku kroniki. W znowelizowanej ustawie znalazły się przepisy mówiące, że jeśli nauczyciel akademicki będzie chciał pracować na innej uczelni poza macierzystą, musi mieć zgodę rektora. To może zagrozić małym szkołom korzystającym z pracowników uczelni publicznych. Te niepubliczne chcą więc złożyć skargę konstytucyjną. Angielski pacjent 2 to tytuł w Gazecie Wyborczej. Pod Wawelem widać turystyczne ożywienie, ale razem z nim wracają grupy podchmielonych Brytyjczyków. Piją na umór, hałasują, paradują poprzebierani po centrum miasta, zaczepiają przechodniów. Miasto wciąż nie potrafi skutecznie sobie z nimi poradzić, ale Straż Miejska zapowiada ostre egzekwowanie przepisów. Nareszcie można powiedzieć. I na koniec tygodnik Temi, w którym rozmowa z Wiktorią Wodą, żoną Wiesława Wody, który zginął w katastrofie smoleńskiej.
Uczę się żyć bez męża i jego wsparcia, mówi Wiktoria Woda. W domu jest wiele rzeczy, pamiątek i dokumentów ciągle nieuporządkowanych. Na to potrzeba czasu. Muszą opaść emocje. 9 kwietnia Wiktoria Woda poleci do Smoleńska, spotka się z rodzinami ofiar. Chciałaby poznać przyczynę tragedii, ale wie, że wymaga to czasu i czeka cierpliwie. Dziś to wszystko. Na jutrzejsze kroniki zapraszam w imieniu Pawła Chowańca. Dziękuję Państwu. Życzę dobrej nocy.